Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raider jeden. Dzisiaj trafiliśmy do poziomu Pałac Midasa, Palace Midas, Pa-, Palace Midas, jak zwał, tak zwał. Pałac Midasa. Mm, poziom bardzo, bardzo fajny. Dość długi w porównaniu na przykład do Koloseum. Mm. Bardzo klimatyczny i bardzo fajne rozwiązania ma. Też jeden z moich ulubionych oczywiście. Ym, tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku o takim modzie, który usuwa tą czarną mgłę. Ym, znalazłem go i nawet go mam zainstalowanego. Tylko w sensie, bo odkryłem, że to można po prostu wyłączyć tutaj w ustawieniach, bo już mam ten automatyczny fix, tak zwany, na Steamie i tam można po prostu wejść w ustawienia i sobie to wyłączyć. Ale postanowiłem, że zostawię tą mgłę z dwóch powodów. Powód pierwszy jest bardziej klimatycznie, a powód drugi, że w niektórych miejscach gra mocniej przycina, bo... Ojojoj, czekajcie. Gra bardziej przycina, no bo silnik gry nie wyrabia. Dlatego jest tam mgła. Więc postanowiłem to zostawić. Dobra, słuchajcie, tam ogniem, dobra. Yy, w tym poziomie mamy trzy sekrety, bodajże. Czyli tak mniej więcej standardowo. Jak prawie zawsze są trzy sekrety. Czasami jest pięć. Czasami będzie nawet jeden tylko. Ale ogólnie to są ze trzy. No dobra. Yy, musimy w tym poziomie zdobyć trzy sztabki ołowiu, które będziemy musieli zamienić na złote. No bo w końcu pałac Midasa, a Midas swoim dotykiem zamieniał wszystko w złoto. Więc na tym to będzie polegać. Trafiamy do tego, do tej głównej sali. Ten poziom się tak diametralnie różni od Anniversary. Na przykład w Anniversary tego pomieszczenia w ogóle nie ma. Midas jest od razu.
I w ogóle. No zobaczycie zresztą. Yy, tutaj mamy takie drzwi, które mają różne symbole, pięć w sumie. Jest taki symbol Y jakiś i taki omegi chyba. Jakieś pewnie greckie cyfry, znaczy litery. I te symbole odpowiadają dźwigniom. Jest tam na górze, na tym balkonie, jest pięć dźwigni. I tam Y właśnie, te Y to jest chyba dźwignia w dół, a omegi dźwignia w górę, ale nie jestem pewien. Albo na odwrót, zobaczymy. Będziemy kombinować. Mm, najpierw musimy sobie poskakać, parkura porobić, żeby dostać się tam na balkon, chociaż można dostać się o wiele krótszy sposób. To wam potem pokażę. Taką ciekawostkę. Um, yy, coś jeszcze chciałem wam powiedzieć. A, wiem. Chcę wam jeszcze pokazać bardzo fajny szczegół. Znaczy szczegół. Najdziwniejszą apteczkę do zdobycia w całym Tomb Raiderze. Yy, a to dlaczego? Ponieważ nie mam pojęcia, jak się do niej dostać inaczej niż cheatem. Yy, I to jest zaskakujące. I w ogóle ja nie wiem, skąd się tam ta apteczka wzięła. Zaraz wam pokażę. Ja się w sumie dość niedawno dowiedziałem, znaczy no niedawno, no. Powiedzmy, że niedawno. Tam na tym słupku jest dźwignia, e, dźwignia. Jest apteczka, której teraz nie widać. Jedynym sposobem chyba, żeby się dostać, jest się cheatowanie tu w rogu. Musimy sobie tak poskakać. Trzeba tak skakać, żeby Lara wtopiła się w tekstury i tepnęła się na górę. O! Tada! Mamy apteczkę. Naprawdę nie wiem, jak tu się dostać, bo Lara tu nie doskoczy tak. Więc <laughs> ciekawe. To takie dla wtajemniczonych, jak ktoś chce apteczkę. To trzeba się wtopić w tekstury, to znany bug. O. I mamy muzyczkę. Genialną oczywiście. Dobra, mamy cztery pomieszczenia, w trzech jest sztabka, w czwartej tam trzeba wtryniać sztabki. Pójdziemy najpierw tam. Trzecia i piąta to jest Y, czyli chyba powinna być w dole. Trzecia i ostatnia, nie? Piąta, nie czwarta, ja nie wiem, co powiedziałem. Czyli chyba tak. No dokładnie. No dobra. Idziemy. Muzyczka nam gra. Nie będę się odzywać aż tak dużo. Posłuchajmy.
Dobra, no to muszę powiedzieć. Tutaj mamy takie <laughs> ciekawe pomieszczenie z dwa, cztery, sześcioma blokami, znaczy płytkami. I obok nich są zakrwawione kolce w każde w ogóle, nie wiem ile osób tu musiało zginąć czy coś, żeby każdy miał tyle kol- y, krwi. Musimy sobie odsunąć bloczek. I będziemy musieli sobie te bloczki, tam te te sześć, wysunąć, żeby po nich skakać. Co jest super zrobione w anniversary, naprawdę. Tum, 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 tum. Dobra, to był dziwny dźwięk wysuwanych się bloków. Zabrzmiało, jakby ktoś spuszczał powietrze z balona. Okej. No i to będzie <laughs> stresujący motyw. Bo nie zapisuję. Tum, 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 tu, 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 tum. Powiem wam, że nieraz mi się tu udało zginąć. Muzyczka nam się skończyła. Prześliczna. Kultowa. Kultowy motyw. Najpiękniejszy wręcz. Dobra. Nie, poszło gładko. Ale tu jeszcze będzie małpiszon. No patrzcie, magnumy to jest pięć strzałów, nie żyje. Dobra, mamy pierwszą sztabkę. Ym, sztabka, tak, lead, ołowiu. Dobra, i teraz tak, żebym zszedł tak, żeby się nie zabić. No dobra. Jest w porządku. Mamy pierwszą. Teraz pójdziemy po drugą. Mamy tutaj dwa, jeszcze dwie pary drzwi. Tutaj jedno jest takie zakryte, więc trzeba zgadywać. Tutaj jest pierwsza tylko, dobra. O nie, nie wiem czego nie zrobiłem. Znowu muszę tam skakać, ale to wam pokażę ten skrót. Po prostu stajemy sobie tutaj. Tam Messenger mi brzdynka. Czekajcie, wyciszę telefon szybko. Dobra, już. Tu można sobie skoczyć w taki sposób. Nie wiem, to chyba bym musiał tak wykręcić. Kurde, jak to się tam skakało? To można sobie po prostu przeskoczyć. Co obstawiam, że tak nie powinno być. Więc nie wiem w sumie, czemu oni tak zrobili. Bo tak nie skoczę. Ej, kurde, no. Tylko ja nie wiem, ja tam mam się łapać? Nie, dobra, ona tam się złapie. Znaczy nie złapie. Przeskoczy. Też ogólnie mnie trochę czas goni. Będę miał gości. Ale to... Myślę, że zdążę. Ja pierdyle Lara.
Bo tam potem można jeszcze odblokować kratkę, której znowu nie trzeba skakać po tym, co mogłem w sumie zrobić. O, dobra. Sobie od razu ją odblokuję. Więc tak można sobie poskakać, jak ktoś chce sobie skrócić. To nam się otworzy, żeby potem nie skakać, więc tak zostawimy to. Dobra. Tam pierwsza była, nie? Dobra, czyli tak. To sobie odhaczamy. Dobra. Ja pierdyle, jak się przestraszyłem, coś spadło, Boże. Dobra, a to nie umie. Mhm. I teraz mamy pomieszczenie. Będziemy musieli sobie... To się wyłączą te ognie. O, tam mamy przewielgaśne szczury. Są tak wielkie szczury, to takich nie widziałem, jakieś zmutowane. E, musimy szybko przeskoczyć, to będzie czasówka. I to też pomieszczenie jest zarąbiście zrobione w Anniversary, bo tam tak jest rozbudowane. Więc jedziemy. W sumie pierwszy raz ogień chyba widzimy w tej części. O ja pierdyle, serio? Turu, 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 tum, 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 tum. Też zarąbista nuta. Jak każda w sumie z jedynki. I w sumie z każdej części Tomb Raidera. Muszę się skupić. Ja nie wierzę, Laro! Tum, tum. Tum, tum. Tum, tum. Dobra, jeszcze raz. Do trzech razy sztuka. Ja pierdyle. Jestem narąbany chyba normalnie łażę dziś. Ogólnie ogień w tej grze wygląda tak, że jak Lara nam się podpali, to po prostu tekstura ognia się na nią nakłada i nam życie zabiera szybko. I tak w, dwu- w dwójce też tak będzie, dopiero w trójce będzie ogień normalnie, bo będzie dynamiczne oświetlenie. O, to już jest zrąbane. Bo to jest w sumie tak na styk zrobione. No i teraz nie wiem, co się wyłączyło, włączyło. Dobra, jolo. O! Dobra. Szybko! Szybko! No, dobra, udało się. Mamy drugą sztabkę.
To było fajne. <laughs> Udało się. To jest bardzo fajny mo- y, moment. Y, mamy dwie sztabki. Jeszcze jedna tylko. Która jest w sumie chyba najbardziej rozbudowana. I jeszcze nie mamy żadnego sekretu. Ale spokojnie, jak na wojnie. Mm, bo nie ominęliśmy żadnego, prawda? Raz, dwa. Nie, jest dobrze. Jest dobrze. Ym, teraz musimy sobie tutaj hopsnąć. I tam jak było, widzę stąd ym, trzecia, czwarta i pierwsza jest albo w dół, albo w górę. W ogóle tej drugiej dźwigni się nie używa. Sprawdźmy. W dół czy w górę? Czy musi być w dół? Znaczy w górę. No, odwróć się. No, dobra. Nie no, ile mam jeszcze? No tak mamy z dwadzieścia minut, więc spokojnie zdążymy nagrać odcineczek. Słyszę małpiszona tu. I to też jest fajne pomieszczenie. Gdzie jest ten małpiszon? O tu. Pyk. Jest to pomieszczenie takie ładne, zobaczcie. Ładniutkie, piękniutkie. Z kolumienką. Um, tak. Musimy sobie zejść na dół. Bo jak to Lara? Wszędzie gdzie wejdzie musi wszystko rozwalić. I tu mamy kawałek tego, tej kolumny. Musimy sobie to wyciągnąć. No i będzie boom. No właśnie. Zrobiło się boom. I już jak myślicie, już to sala już nie jest ładniutka, piękniutka. Ładniutka, piękniutka. W ogóle to można wyjść na górę, ale nie wiem po co. Tam, bo tu można sobie dołem przejść po prostu. I teraz mamy przez to przejście. I zmierzamy właśnie po tą trzecią sztabkę. Dojdziemy do sali, w której już byliśmy. Tam na samym początku poziomu, tak. Znaczy, na samym początku odcinka. Tam poszedłem. Były lwy, nietoperze i tak się spojrzałem do góry. I to będzie super muzyka. No. Turum, turum, turum.
Turum, turum, turum. No i jesteśmy tutaj właśnie. To jest akwedukt. Tak mi się wydaje. Przynajmniej w pałacu Midasa. I pierwszy sekret jest tu. Tada. Tam jest pierwszy sekret. W sensie nie trzeba już go nawet zbierać, ale zanim go zbierzemy, to pójdziemy... O Boże, myślałem, że nie skoczy. Mm. Zanim pójdziemy po niego, pójdziemy po drugi sekret. Tu nam krokodylki gonią. Drugi sekret jest tutaj, w tym pomieszczeniu. No. Dobra. I musimy sobie troszkę parkura porobić. Musimy tak, tu skoczyć. Hop. Była zjeżdżalnia, więc hop. I tutaj. I mamy sekret. Dobra, teraz pójdziemy po ten drugi, bo i tak musimy zejść na dół. Tylko nie wiem, czy bym się wrócił tą samą drogą. Więc sobie biegniemy tam znowu. Więc już mamy dwa sekrety. A trzeci będzie chyba najbardziej ukryty. Dobra, tu widzę, że mamy rzeczy, a rzeczy. O, super. Dobra, jeden. Tu będzie gdzieś apteczka z tego, co kojarzę. Tu gdzieś. Tu? O, tu. Tak się skitrała. Bierzemy. Pyk. Dobra. Nasza kanciasta Lara biega. Animacje ma bardzo fajne oczywiście. Tak. Jej trójkątne cycki. Kiedyś niestety, znaczy niestety, no kiedyś tak się gry robiło. Kiedyś to był szczyt technologii. Taka grafika. No animacje ma bardzo fajne, w sensie ma takie płynne i w ogóle, więc... Lara się składa w tej części z dwustu trzydziestu chyba poligonów, czyli po poligony to są takie, jak ktoś nie wie, są wielokąty, z których są zbudowane, jest zbudowana postać. I Lara jest z dwustu trzydziestu wielokątów. Dla porównania na przykład z Underworlda już ma po paręnaście tysięcy. A już w tych nowych to pewnie z milion, jak nie więcej. Nie wiem, nie wiem, nie sprawdzałem. Możecie sobie poszukać na necie, na pewno gdzieś jest. No pierwsza miała około dwustu, chyba trzydziestu, jakoś tak, nie pamiętam. Ale już w dwójce już będzie bardziej, twarz nie będzie miała takiej kanciastej, bo tu ma naprawdę taką kanciastą. W dwójce już będzie bardziej okrągła, już będzie miała warkocz, już nie będzie miała trójkątnych cycków.
Więc już będzie technologia, technologia. Gdzieś i tak czasami mam wrażenie, że tekstury z jedynki są ładniejsze niż tekstury z dwójki. Oczywiście nie wszystkie, bo niektóre są fajne. Nawet bardzo. No ale tak jakoś. Dobra, tu sobie hopsamy. Teraz dojdziemy do pomieszczenia, do którego w sumie mogłem pójść, ale nie poszedłem. Ale to nieważne. Tutaj jesteśmy nad tym drugim sekretem. Tutaj są te. Jak to się nazywa? No, jakieś płytki. Dobra, zjeżdżamy. Dobra, zejdziemy sobie, zejdziemy. O, tu też będzie moja muzyczka, ale taka krótsza. Tu też byliśmy. To jest początek poziomu, ten basenik piękny z delfinkami. Tum, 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 tu, tum, rum. To jest taka skrócona wersja. Teraz tylko nie spaść i będzie dobrze. Tym, tym, tym. Tu, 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 turum, tu, turum. Tym, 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 tu, tu, tum, tu, tu, tum, tu, turum. Tum, tum. No ja pewnie będę tak sobie często <laughs> nucił, bo lubię. Jak wam to przeszkadza, to y, sorki. Mm, mm, mm. Dobra. Załatwimy tamtego y, krokodylka, załatwimy, a co? I tak strzelam do wszystkich z magnumów, bo tej amunicji potem jest tyle, że nawet jakbyśmy chcieli wszystkich zabić, na przykład z-, tylko nie używać w ogóle zwykłej broni do końca gry, to i tak nam zostanie kupa naboi. I tutaj jest trzecia sztabka. Ostatnia. Tu będzie jeszcze sporo przeciwników. Dobra. Dobra. To chyba nam się otworzy, nie? Tak. Już przez chwilę miałem takie... Czemu to się nie od-, czemu to jest zamknięte? Czy ja czegoś nie wziąłem? Dobra, i tu mamy dźwignię, która nam odblokuje do takiego ładnego ogrodu. I tam właśnie będzie, spotkamy posąg Midasa. W sumie to nie jego posąg, tylko jego nogi, bo cały się nie zmieścił. Już w anniversary będzie cały. Tutaj tylko będą jego nogi i ręka. I będzie super śmierć Lary, którą wam pokażę.
Yy, nie będę się teraz zabijać. No bo robimy challenge. Ja po prostu przejdę ten poziom jeszcze raz i wskoczę na rękę Midasa. I Lara się zamieni w posąg złota. To jest super śmierć. Bardzo fajnie zrobiona. Więc to wam dogram, jak już tam dojdziemy. Dobra, i tu trafiamy do artefaktu trzeciego. Znaczy artefaktu, Boże, to nie ta gra. Do sekretu trzeciego. Weźmiemy sobie apteczkę. I tutaj jest dźwignia ukryta. Za tym, o właśnie. Za tym krzaczkiem, drzewkiem jest dźwignia, która nam odblokuje przejście do sekretu. No właśnie, niestety to nie jest sekret przyjemny. I mogę tu umrzeć. W sumie to mógłbym już stąd wyjść, ale ja chcę te znajdźki. Okej. Udało się. Bo tu jest naprawdę dużo znajdziek, więc by się przydało je wziąć. Czy to, czy to wszystko? Chyba wszystko. Trzy przedmioty. Dobra, teraz weź się wróć. Okej. Idealnie, perfekcyjnie. Wyliczone, calculated wszystko. Zarąbiście. I teraz łap się tego. Please. Laro. Czemu się tego nie łapiesz? O, dziękuję. <laughs> Apteczka i mamy, idziemy do Midasa. Będzie super muzyczka. Jak w Koloseum. Okej. Tu, tu, tururu. I tutaj na rączkę musimy wtrynić te trzy sztabki. No okej. Pam, pa, pa, pam, pam, param, pam, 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 param, pam, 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 param, pam, pam, pam. No.
Tum, tum, tum. No, śliczna muzyczka. No i wam w tym momencie coś czuję, że wam pokażę tą śmierć Lary, proszę bardzo. Okej, witam was. Dogrywam wam śmierć na ręce Midasa. Zrobimy taki fajny skok. Więc uwaga. Hop. No. I Lara nam się zamieniła w złoto. Mam <laughs> nadzieję, że wam się podobało. I zapraszam do dalszego oglądania odcinka. No dobra. Fajna śmierć, prawda? Zarąbista jest. <laughs> A, to nie tędy. Yy, mamy wszystkie sztabki trzy. Fajnie też Larze tak ręce się na złoto. Pierwsza, ostatnia, dobra. Yy, idziemy już te trzy sztabki wtrynić. Tak, pierwsza i ostatnia. Pyk. Dobra. Teraz sobie tuptamy. Tu też będą przeciwnicy. Oczywiście. No, umrzyj. Dziękuję. O nie! Laro. Faili dzisiaj w tym odcinku. I tak nic nie pobije. Faili z Koloseum. Z anniversary w sekretach. Więc wiecie. Czy tu nic nie ma? Nie ma. O, ale tu jest. Bierzemy. I uciekamy z tego już levelu. Znaczy uciekamy, idziemy. No i tu się skończyły moje ulubione poziomy już z Grecji. Potem już będzie cysterna, to będzie dużo wody, odpompywanie, pompowywanie. Klimatyczny bardzo poziom. Ale odpompowywanie, pompowywanie wody to w Tomb Raiderach to tak. W sensie w tych starych zwłaszcza. Są takie mocno skomplikowane poziom, mogę tam pobłądzić. Ale będzie moja muzyczka, wiadomo. Druga sztabka. Powiem wam, że idealnie się wyrobiliśmy z tym odcinkiem. I trzecia.
No i idziemy. Żegnamy się z poziomem. No, dwadzieścia sześć minut, czterdzieści dwóch zabitych, czterdzieści dwa, dwadzieścia trzy rzeczy, podnieśliśmy trzy na trzy sekrety. No okej. Kolejny poziom cysterna ma bardzo creepy, yy, nie soundtrack, tylko ambient taki w tle. Dobra, zapisujemy. The Cistern. Yy, kolejny poziom. No ale na, na dzisiaj już starczy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. I na razie. Pa, pa.